Patrz przez palce. Pstryk. Niebiesko. Chłodno. Kogo chcecie złapać w dłonie, a kogo pod powieki? Patrzcie. Pstryk. Kto stoi przed lustrem? Kto się czai za jej plecami, nagimi, od karku wzdłuż całego kręgosłupa? Kto odgarnia z bladego ciała czarne włosy, tak by odsłonić jego niebo i górujący na nim księżyc, który podskórnie, tatuażem, wyznacza dobowe rytmy nastroju, a zamieszkuje tereny tuż pod linią jej karku? Kto? Kto przemyka przez jej palce, gdy tak stoi przed lustrem, gdy cisza nocna rozsadza głośność jej wnętrza i nie pozwala otworzyć ust, by wydobyć krzyk i wreszcie brutalnie i śmiało wydać na świat tą siebie, którą zawsze chciała być? Kto przebiega jej po nieco przesuszonych od czerwieni szminki ustach? Kto opuszkiem palca serdecznego dotyka jej warg, które tyle tysięcy słów stworzyły i puściły na wolność? A kto bardzo powoli przechadza się w jej umyśle, gdy tak stoi całkiem naga przed lustrem, sama, całkiem sama w tej zimnej łazience, tonącej w niebieskim, zimnym kolorze podstawowym. Kim jest ten, który snuje się wokół niej i rozkoszą się staje, dręczącą duszę? Kto ją tak opętał, że stała się pełnią, choć księżyc na jej plecach to zaledwie chudziutki półksiężyc, sierp, który zagarnia dla siebie połacie osobowości, tnąc niebo jej pleców na wiele części, puzli, które w ciągu dnia drżącymi palcami składa od nowa, od nowa, od nowa. Kto pozwolił jej patrzeć na siebie samą, kto otworzył jej oczy, kto wprawia w ruch jej prawą dłoń, gdy dotyka płatka ucha i delikatną linią zsuwa się wzdłuż szyi na ramię, najpierw jedno, potem drugie. Kto ma śmiałość sunąć mocno w dół, zatrzymywać się na piersiach, które natychmiast stają się uważne i skupione, czujne. Kto pewnie czuje się na równinach pod żebrami, wyraźnie zarysowanymi pod napiętą, a jakże bladą skórą, w tym niebieskim, zimnym świetle kolorze podstawowym, nabierających ostrości. Te żebra proszą się, by na nich stępić język i ten ktoś to robi.
Zuchwale. A potem znajduje studnię, pępek jej wszechświata, mocny węzeł, supeł, który dotąd nie pozwolił jej się rozlecieć. Prostą ciągłą podąża w dół, prosto w kanion, gdzie żaden G P S nie ma szans i gubi wreszcie sygnał. A on wreszcie się odnajduje i jego pewna obecność jest zdana tylko na instynkt, tę piękną, pierwotną siłę, która wprawnym ruchem wkracza tamtędy w jej podświadomość. I zostaje tam już na wszystkie czasy przeszłe, teraźniejsze i przyszłe. Będzie się odradzać w niespełnieniach. Będzie marzeniem i wspomnieniem jednocześnie. Będzie nimi obojgiem. Będzie każdym z osobna, naraz i oddzielnie, bo wcale nierówno, bo ona czuje, że on będzie jej fantomem. Będzie bolał ją jego brak, bo był przecież, a nie będzie go za chwilę. Kto spycha tą zmiętą świadomość w zimny kąt tuż obok drzwi, którymi wyjdzie i nawet się nie obejrzy, być może po to, by jej nie ranić. Och, pomiędzy jej udami rozgrywają się ruchy planet, powstają gwiazdy, które staną się pieprzykami na jej bladej skórze. Bladej w tym niebieskim, zimnym świetle, kolorze podstawowym. Czy kiedykolwiek ktoś je zliczy i powie dość? Przez jej smukłe palce przepływa prąd. Ona będzie tam czekać, nie pytając, milcząc o sens. Na jej ustach, przesuszonych czerwoną szminką, pojawi się elektryczny szept, ukształtowany w jedno słowo, powtarzane tak długo, aż kształt jej myśli stanie się dwoma dźwiękami. To ty. Wtedy będzie mogła zamknąć powieki, mrugnąć nimi bezpiecznie, niczym motylimi skrzydłami, migawką flesza, fotką z łazienki, której nie ma komu pokazać, nią samą, a która wymknie się jej między palcami.